Nic, nic nie będę mówić. <laughs> Z moim głosem.
<clears throat> Powiedz tylko, że jest trzeciego maja, godzina szesnasta dokładnie.
trzeciego maja, godzina szesnasta.
I Wałbrzych, ulica jedenasta, nie, Noworudzka.
Kurczę.
Kurwa, ja pierdolę.
Ciekawe, dlaczego tak nie? Drzewa się położyły. Bo ciężkie z liśćmi.
No ciężki śnieg jest, a już liście mają, wiesz.
Mm, właśnie.
Czekaj, to nagrywaj, nagrywaj.
Co?
Nagrywaj, nagrywaj. Kurwa, hamować, bo anteną od T V radia haczę. Ja pierdolę. To jest najlepsze, kurwa.
Jak jakaś zamieć grudniowa, nie?
Przecież te zdjęcia robi z gazety albo z czegoś tam.
Nie? Jak jakaś zamieć grudniowa. Tak.
No.
Wyłączać?
Nagrywaj, nagrywaj do samego końca.
Wiki, wysiadamy już. Zobacz. Nie usypiaj, bo... No, tu już jesteśmy, nie?
Ja pierdolę, jaka majówka.
Do Kamiennej Góry jak wjedziesz, będziesz miał pierwsze światła, tam skręć w prawo i masz tam oznakowanie, będziesz miał Bolków Wrocław.
A ludzie na pewno...
W Marciszowie będziesz miał skrzyżowanie w lewo na Kaczorów. Tam będzie droga oznakowana, ta żółta wojewódzka.
Niki! Ej!
Nie pamiętam numeru, coś trzysta czterdzieści coś, nie pamiętam.
Wysiadamy już.
No tu drzewo leży.
Zobacz, gdzie jesteśmy, koło basenu. Ludzie się na grilla przyszykowali, wolne, że mają. A tu jebudu gdzie przez okno patrzą.
<laughs> Ja pierdolę.
To dopiero muszę... Nie, jak ktoś tak pracuje, pracuje wolny ma te... Nie, kurwa. Nic z planu się. Zobacz, Niki, jakie drzewa obśnieżone, nie? W basenie zamiast wody to śnieg, nie?
Trochę jechać, ty, bo jakaś gałąź ci na auto jebnie i...
Mm.
I po aucie, kurwa.
Nie? No tu jest.
Całe drzewo chyba leży. No, całe drzewo.
No, dobra. Jak po jakimś huraganie, nie?